Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie, Wasz Soul Voice. W tym nagraniu opowiem Wam o chromie, może o jego właściwościach, cóż jeszcze o zapotrzebowaniu, główne źródła powstawania tego chromu oraz może również o wpływie na odchudzanie chromu, więc mam nadzieję, że to będzie w miarę interesujące, <laughs> oczywiście dla Was. No cóż kochani, co to jest ten chrom? Chrom to w ogóle kolejny z pierwiastków, jest również pierwiastkiem śladowym, jest, słuchajcie, ważny dla zdrowia człowieka, który w ogóle w nadmiarze jest jednak również szkodliwy. Dostarczany, słuchajcie, w bezpiecznych dawkach bardzo korzystnie wpływa na nasz metabolizm, przede wszystkim na metabolizm glukozy, białek i kwasów tłuszczowych. Chrom w ogóle w suplementach diety jest popularnym środkiem wspomagającym właśnie odchudzanie i o tym też oczywiście wspomnę. Warto jednak przed w ogóle zastosowaniem jakichkolwiek tabletek z chromem zapoznać się z jego znaczeniem i o co w tym wszystkim chodzi, żeby nie było później po prostu problemów. Chrom w ogóle został odkryty, słuchajcie, już w roku 1797, ale dopiero badania przeprowadzone w latach 60. ubiegłego, powiedziałabym, wieku pokazały, że ten chrom w organizmie naszym, czyli w organizmie człowieka, jest bardzo ważnym pierwiastkiem śladowym, który bierze udział w wielu procesach. Mimo to, słuchajcie, obecnie chrom stał się tematem kontrowersyjnym, bym powiedziała, ponieważ wiele nowych publikacji podważa wcześniejsze doniesienia o tym, że jest on pierwiastkiem niezbędnym. Doniesienia naukowe na wielu polach okazują się sprzeczne. Co zatem wiemy o tym chromie? Chrom to w ogóle pierwiastek, który występuje, powiedziałabym, w dwóch postaciach. Chrom 3, czyli chrom na trzecim stopniu utlenienia, to mikroelement występujący, słuchajcie, w żywności, uważany za ważny składnik diety. Bierze on bowiem udział w wielu procesach metabolicznych i nie odkłada się w organizmie. Wydalany jest przez oczywiście przede wszystkim z moczem. No cóż, zdaniem części ekspertów nie jest on jednak mikroelementem niezbędnym człowiekowi, a jego korzystne działanie to efekt farmakologiczny. Uwaga jest taka, chociaż dostarczenie chromu 3 do organizmu w zalecanych dawkach jest wskazane, jego nadmiar, słuchajcie, może wpływać na zwiększone ryzyko rozwijania się chorób niby nowotworowych tego mikroelementu. Druga z kolei postać tego pierwiastka to chrom 6, czyli chrom na szóstym stopniu utlenienia, który jest toksyczny, słuchajcie, dla człowieka, a jego pochodne wykorzystuje się w różnych gałęziach, słuchajcie, przemysłu.
Ekspozycja na chrom z kolei 4 kwalifikowana jest jako zawodowy czynnik ryzyka. Pierwiastek ten ma potwierdzone działanie z kolei rakotwórcze. No cóż, rola chromu, słuchajcie, w organizmie naszym, czyli człowieka. Powiem tutaj tak króciutko, że chrom jest składnikiem czynnika tolerancji glukozy, co oznacza, że bierze udział w procesie metabolizmu właśnie tejże glukozy w organizmie. GTF znaczy się, jest wytwarzany w wątrobie, czyli ten czynnik tolerancji glukozy i uwalniany do krwi, słuchajcie, w momencie podniesienia poziomu właśnie glukozy. Wraz natomiast z insuliną transportuje on glukozę do naszych komórek ciała i ułatwia jej przyswajanie przez tak zwane komórki. Chrom bierze więc udział w kontroli nad stężeniem glukozy we krwi. Oprócz tego, kochani, chrom jest elementem składowym wielu enzymów trawiennych, bierze on udział w metabolizmie właśnie białek oraz syntezie kwasów tłuszczowych. Zmniejsza to ryzyko występowania właśnie miażdżycy, obniża stężenie złego cholesterolu, słuchajcie, i jednocześnie zwiększa stężenie cholesterolu dobrego HDL. Chroni bowiem chrom, to znaczy może chrom bardziej wchodzi też w skład RNA i podejrzewa się, że bierze udział w stabilizacji jego struktur. No i to myślę, że jest dość ciekawe. <laughs> Działanie jeszcze chromu, słuchajcie, obejmuje też udział w procesach antyoksydacyjnych oczywiście i immunologicznych, a także syntezie witamin i hormonów. Niektóre badania wykazują na to i wskazują również, że chrom sprawdza się jako suplement u chorujących na zespół policystycznych jajników, sprzyja obniżeniu BMI i poprawia, słuchajcie, metabolizm właśnie glukozy, a tym samym zwiększa szansę na wystąpienie owulacji i regularnych tak zwanych miesiączek. No cóż, ze względu jeszcze na wpływ chromu na skuteczność działania insuliny, może on pośrednio łagodzić procesy wywołujące zaburzenia kognitywne, czyli tak inaczej poznawcze i otępienie. Wiele badań również wskazuje na to, że na właśnie te zaburzenia wpływają nieprawidłowe czynności metaboliczne związane, słuchajcie, z glukozą czy też hiperinsulinemią. A z kolei z analiz wynika, że suplementacja chromu może korzystnie wpłynąć na właśnie pacjentów z zaburzeniami neurodegeneracyjnymi, <laughs> neurodegeneracyjnymi, kochani, no niech już będzie, <laughs> jakoś mi się to ciężko powiedziało.
Czyli mam tu na myśli chorobę Alzheimera i chorobę Parkinsona, mających w ogóle problemy z pamięcią, nauką, słuchajcie, kontrolą apetytu, czy też hormonami płciowymi. Chrom również może też wykazywać, słuchajcie, działanie antydepresyjne i przeciwlękowe, co jest bardzo ważne, ponieważ badania przedkliniczne wykazały, że podnosi on poziom serotoniny. Inne z kolei testy wykazały, że do tego hamuje również uwalnianie kortyzolu, co też ma znaczenie. Terapie w ogóle lecznicze z wykorzystaniem chromu wykazały, że właśnie u tych pacjentów poddanych tej formie leczenia złagodzeniu uległy objawy dobowych wahań nastrojów, na przykład PMS, depresji atypowej i sezonowych tak zwanych zaburzeń afektywnych. No cóż, jeśli chodzi o chrom i odchudzanie, bo to również chciałam wspomnieć, odpowiedź na pytanie, czy chrom jest, słuchajcie, pomocny właśnie w walce ze zbędnymi kilogramami, powiedziałabym, że jest niejednoznaczna. Wiele osób odchudzających się i stosujących suplementację diety z chromem z zadowoleniem mówi o pozbyciu się oczywiście nadwagi, ale też wiele osób oświadcza, że stosowanie tegoż chromu nie przyniosło u nich żadnych efektów. Więc tutaj opinie, kochani, są podzielone. Stosowanie właśnie suplementów z chromem w celu redukcji waszej wagi i zwiększenia masy mięśniowej stało się niestety popularne jeszcze w latach 80., czy też mogłabym powiedzieć już w latach 80. i 90. XX, kochani, wieku. Większość dostępnych publikacji dowodzi, że w zakresie odchudzania i budowania mięśni stosowanie tabletek z chromem nie jest skuteczne. Również są też wyniki badań nad stosowaniem chromu w walce z nadwagą i otyłością i niektóre testy dowiodły czy też potwierdziły, że, kochani, suplementowanie chromu u osób otyłych podczas wysiłku fizycznego wpłynęła z kolei korzystnie na zmniejszenie masy ciała i polepszenie tolerancji glukozy. Również badanie na grupie kobiet z nadwagą wykazało, że łączenie, powiedziałabym, soli chromu do diety sprzyjało obniżeniu, słuchajcie, zawartości tkanki tłuszczowej, jednak przy równoczesnym zmniejszeniu masy mięśniowej. Istotne jest jednak to, że co chciałam tutaj powiedzieć? Istotne jest to, że podobnych prac na temat właśnie wpływu chromu na odchudzanie jest naprawdę Niewiele, a te istniejące obejmują niewielkie grupy badawcze, więc no, ciężko tutaj stwierdzić konkretnie, czy rzeczywiście pomaga, czy nie pomaga. Natomiast warto wiedzieć, że zalety pomocniczego stosowania chromu w czasie odchudzania, o których, no cóż, najczęściej się wspomina, to działanie tego pierwiastka przyspieszające, słuchajcie, spalanie tłuszczu i, powiedziałabym, ułatwiające kontrolowanie naszego apetytu. Na podstawie dostępnych obecnie, słuchajcie, badań można zatem wywnioskować, że sama tabletka z chromem nie sprawi, że pozbędziemy się zbędnych kilogramów. Istnieje za to szansa, że u osób z nadwagą i otyłością okaże się po prostu pomocna, jeżeli zastosuje się dobrze zbilansowaną przede wszystkim dietę z uwzględnieniem tak zwanej aktywności fizycznej. I tak zwany zestaw suplementów oczywiście z chromem. Możecie po prostu połączyć i kupić, zdaje się, na internecie lub może i w aptece. Każdy indywidualnie na pewno znajdzie chrom, jeśli będzie miał na to ochotę. Jeśli chodzi o zapotrzebowanie chromu w organizmie, w przypadku osób zdrowych zalecana jest bezpieczna dawka chromu w diecie, która ma wynosić między 50 a 200 mikrogram na dzień. I nieco inaczej reprezentuje się współczynnik wystarczającego spożycia ustalany z uwzględnieniem przeciętnego dostarczenia składników odżywczych w diecie. Dla mężczyzn wystarczające spożycie chromu wynosi wtedy 35 mikrogramów, kochani, na dzień, a dla kobiet 25. Osoby wykazujące wyższe zapotrzebowanie na chrom mogą dostarczać na przykład ten mikroelement do organizmu w diecie nie przekraczającej, słuchajcie, 250 mikrogramów dziennie. I tutaj zaznaczam. No cóż, na wchłanianie chromu z przewodu pokarmowego wpływają jeszcze, chciałam Wam powiedzieć, różne czynniki. Wchłanianie bowiem tego pierwiastka zwalnia pod wpływem fitynianów. No cóż, a jego zwiększenie z kolei odbywa się przy równoczesnym spożywaniu witaminy C, aminokwasów, szczawianów i niacyny. Więc jeżeli będziecie chcieli poodchudzać się z chromem, z tabletkami z chromem, pamiętajcie, że dużo witaminy C w jednym i w tym samym czasie należy po prostu sobie połykać i niacyny. Przyjmuje się też, że wchłonienie chromu z przewodu pokarmowego wynosi około 0,4 do 2,5%, więc całkiem nieźle. Chrom jest, słuchajcie, pierwiastkiem specyficznym, zarówno jego niedobór, powiedziałabym, jak i też nadmiar jest szkodliwy dla naszego organizmu, a żywność wysoko przetwarzana, po którą coraz częściej niestety sięgamy, zawiera dużo mniej składników mineralnych od żywności nieprzetworzonej. Z organizmu w ogóle chrom wydalany jest, kochani, głównie z moczem, to trzeba pamiętać, a w niewielkim stopniu również z żółcią, potem, czy przez na przykład wykorzystanie jako budulec struktur włosów. No cóż, do większej utraty chromu z moczem przyczynia się również stres, o tym dobrze wiedzieć, intensywna aktywność fizyczna, niewłaściwa dieta, karmienie piersią, cukrzyca, czy na przykład korzystanie z suplementów diety zawierających chrom. Niedobór tegoż chromu może objawiać się, słuchajcie, bólami głowy, rozdrażnieniem, nieuzasadnionym zmęczeniem czy też zniechęceniem, więc jeśli boli Was ciągle głowa, jesteście zniechęceni, znużeni, spróbujcie zasuplementować po prostu chrom. Rzadko kiedy jakikolwiek lekarz o tym niestety wspomina. Przy niedoborze, słuchajcie, chromu zwiększa się też apetyt na coś słodkiego, tutaj podkreślam, a jednocześnie spożywanie dużej ilości cukrów prostych sprawia, że właśnie chrom jest z organizmu wydalany. Niedobór, kochani, chromu jest też jednym z czynników ryzyka wystąpienia cukrzycy i miażdżycy i to chciałabym po prostu podkreślić na koniec. I na niedostateczny jeszcze poziom chromu w organizmie mogą też, kochani, wskazywać przede wszystkim nietolerancja, kochani, glukozy, glukoza w moczu, hiperinsulinemia, insulinooporność, obniżenie liczby IR, zaburzenia lipidowe, cóż jeszcze, zaburzenia wzrostu, neuropatia lub encefalopatia. Zapotrzebowanie, kochani, na chrom jest różne w zależności od wieku. Dla osób dorosłych przyjmuje się od 0,05 do 0,2 mg i dobrze zbilansowana dieta, słuchajcie, powinna dostarczyć tak małą ilość chromu, że naprawdę nie ma żadnego zbędnego ryzyka. Chrom jest w ogóle zawarty w wielu produktach naturalnych i w takiej formie jest najzdrowszy moim zdaniem. Za główne źródła chromu na przykład uważane są produkty pełnoziarniste jak, kochani, ser, orzechy, szparagi, drożdże, grzyby, ostrygi, owoce, słuchajcie, no i piwo, ale nie dla wszystkich. <laughs> Bogatym źródłem chromu są też małże czy też orzechy brazylijskie. Znajdziecie go również w pełnoziarnistych mąkach, kolbach, kukurydzy, gotowanej wołowinie, żółtkach jaj, słuchajcie, brokułach, grzybach, pomidorach, suszonych daktylach czy też, kochani, gruszkach. Przyswajalność chromu wzrasta w obecności kwasu askorbinowego i asparginowego, natomiast cynk, żelazo i wapń zmniejsza przyswajalność chromu. Pozdrawiam! Cześć, kochani, pa!